Dzień dobry, w moim studiu dzisiaj Mariusz Nowak, pisarz, autor między innymi Wampira z Parowy, który tutaj egzemplarz mamy. E, Panie Mariuszu, z wykształcenia jest pan archeologiem, ale przez dwadzieścia trzy lata był pan wychowawcą w zakładzie e, karnym. Dobrze?
Tak, zgadza się.
Wyglądam dobrze. E, Czy zaczął pan pisać jeszcze w trakcie pracy, czy już po przejściu w stan spoczynku?
Wampir z Parowy nie jest moim debiutem i tu mogę zaskoczyć co niektórych, bo pierwszą książkę wydałem jeszcze w latach dziewięćdziesiątych. Publikowałem też w czasopismach literackich w tamtych czasach. dwadzieścia trzy lata pracy w zakładzie karnym spowodowało, że no nie mogłem wydawać, bo na takie coś trzeba mieć zgodę przełożonych i ja o tak nie zabiegałem.
Ale pisanie to jest taka artystyczna strona e, pana duszy, bym powiedziała. Czy to nie stało w sprzeczności z zawodem wykonywanym przez pana?
Nie, ja dużo czytam po prostu i y, czasami zatracam się w czytaniu. Jestem zresztą y, po drugim liceum ogólnokształcącym w Inowrocławiu, y, profil humanistyczny, y, tam y, zaszczepiono we mnie pasję i czytania, i pisania. I to zostało na trwałe.
Mhm. E, Swoją pierwszą powieść zadedykował pan, tutaj zacytuję, wszystkim, którzy służą społeczeństwu i ojczyźnie, pracując w więzieniach i aresztach śledczych. Dlaczego to było dla pana takie ważne, by taką dedykację właśnie umieścić?
Zależało mi na tym, żeby ta dedykacja poszła w świat, zwłaszcza do ludzi pióra, bo stoję na stanowisku, że w wielu przypadkach niewłaściwie opisuje się strażników więziennych, pracowników zakładów karnych, że są troszeczkę nastygmatyzowani. I z tymi stereotypami chciałem zerwać, dlatego ta dedykacja znalazła się na początku tej książki. I tak się stało. Dzisiaj zwracają się do mnie autorzy powieści kryminalnych z prośbą o konsultację. W tej chwili nawet pracuję z topową pisarką, nie mogę podać niestety nazwiska, nad powieścią, którą osadziła w realiach więzienia. Bardzo jej zależało na tym, żeby opisy były wiarygodne, a wpłynęła na to właśnie lektura Wampira z Parowy. To mnie
Pana doświadczenie jest tutaj bezcenne w tym zakresie, na pewno.
No myślę, że tak i, i coraz więcej pisarzy zwraca się do mnie z taką prośbą. Dlatego też powstała książka Ludzie więzienia. Oni mnie zainspirowali do tego, żeby napisać i podręcznik o tym, jak wygląda życie za kratami. Są tam elementy takie, które można wykorzystać w twórczości literackiej.
Y, Płock jest obecny bardzo w pana książkach, y, chociaż pochodzi pan z Inowrocławia, ale wiem, że w Płocku już mieszka pan dwadzieścia pięć lat.
dwadzieścia pięć.
Y, To Płock inspiruje do y, takich y, kryminalnych tematów, y, czy to pana doświadczenie tak sprawiło?
Nie, to przypadek zupełny. Chciałem, żeby to wybrzmiało, że, że mieszkam w Płocku, y, że opisuję rzeczywistość y, właśnie tego miasta. Y, Opisuję historie, które zasłyszałem też w Wampirze z Parowy. Moimi no, informatorami byli mieszkańcy Płocka. Dlatego nie mogłem wymyśleć sobie nazwy miejscowości, opis- opisywać fikcyjne miejsca.
No tam są zresztą takie charakterystyczne dla Płocka nazwy, cholerka, wszyscy wiemy.
Chciałem, żeby pozbierać te terminy, które sprawiały mi bardzo długo y, trudność w zrozumieniu. Właśnie cholerka, właśnie y, parowa. Zresztą dyskusja się pojawiła nawet y, na moim profilu, że y, tytuł książki jest niewłaściwy, że powinno być z ulicy Parowej albo z Parowu. Y, Ale mieszkańcy sprostowali to.
Tak, Parowa mówi się w Płocku na co dzień, także to myślę, że jak najbardziej adekwatne.
Tak, tak, tak.
Czyli tak, mamy ym, Wampir z Parowy, Dom na skarpie, Ludzie więzienia. E, Która z tych książek jest panu najbliższa?
O, wszystkie trzy, wszystkie trzy, bo mówię, Wampir z Parowy y, był przełamaniem się do y, ponownego sięgnięcia po pióro. Dom na skarpie był książką, która bardzo trudno mi się pisała ze względu na taki emocjonalny bagaż. Chciałem się sprawdzić w tym, czy y, jestem w stanie na tyle wzruszyć czytelnika, że się rozpłaczę, i od czytelniczek zwłaszcza mam informację, że w kilku momentach po prostu nie można zapłakać. Jeżeli chodzi o Ludzi więzienia, to był dla mnie trudny temat. Zamknąłem się i w dwa tygodnie napisałem tą książkę, także mogę rywalizować z Remigiuszem Mrozem, ale dłużej nie, nie, nie mógłbym tego pisać, bo są to tematy często bolesne, często y, dotykające y, takich sfer, które do dzisiaj bolą.
To jest rozliczenie się z pana e, przeszłością zawodową?
Nie, jest to mój głos y, w sprawie poprawy warunków pracy funkcjonariuszy i poprawy narracji wobec całego środowiska.
No, no tak, jak wiemy, ta narracja nie jest zbyt przyjemna.
Krzywdząca jest, w wielu przypadkach jest krzywdząca.
Kończy pan pracę nad kolejną książką, to już się dowiedziałam. Czy to będzie bardziej związane właśnie z więziennictwem, z kryminalistyką, czy może z archeologią?
O, zaskoczę. Książka po pierwsze będzie ukłonem dla moich wiernych czytelników, którzy już tworzą takie grupy zainteresowań nawet i pojawią się bohaterowie z moich dwóch pierwszych powieści. Może to będzie wyglądało, że jest to kryminał, ale, ale ja jestem wychowany na pytaniach, co autor miał na myśli, pisząc daną książkę, i tam będzie dużo znaków zapytania, dużo prób odpowiedzi. Nie chciałbym zdradzać całej treści tej książki. Będą na pewno wątki kryminalne, ale będzie też i rzeczywistość, która może nas spotkać, bo będzie o tragedii, która spotkała mieszkańców Płocka w ogromnej skali. Dzisiaj niejednokrotnie media informują o ataku nożowników, o ataku snajpera jakiegoś. Będzie o tym właśnie w tej książce. I będzie próba odpowiedzi na to, jak my jako społeczeństwo zmierzymy się z tym.
Zapowiada się intrygująco. Ja już obiecałam, że przeczytam Wampira z Parowy w końcu. Zachęcam również naszych czytelników, widzów i słuchaczy do tego samego. Jeszcze mam pytanie, czy spotkamy pana podczas tegorocznych targów książki w Płocku?
Jeżeli zdrowie pozwoli, to postaram się z samowydawcami wejść w kontakt i spotkać się z czytelnikami. Miałem mieć spotkanie autorskie w Książnicy, ale nie wyszło też, między innymi ze względów zdrowotnych. Troszeczkę mi zaczyna głos szwankować, ale myślę, że to się poprawi. Chciałbym, chciałbym się spotkać z mieszkańcami Płocka i z tymi, którzy bardzo aktywnie komentują to, co wyczytają w moich książkach, wspierają mnie. Myślę, że to jest ważne.
No, jak najbardziej. Mam nadzieję, że czytelnictwo w Polsce nigdy nie zaginie, oby tak się nie stało, a z tego, co pan mówi i z tego, co widzę podczas targów książki, widać, że tak się na pewno nie stanie, bo jednak to, co na papierze, to na papierze.
Zgadza się. To po nas zostanie. I apeluję do mieszkańców Płocka, czytajmy książki, czytajmy naszych autorów i wspierajmy ich, bo jest to walka o naszą tożsamość.
Zwłaszcza jeżeli czytamy o swoim mieście w książkach, tak jak to jest u pana.
Zgadza się.
Bardzo dziękuję panu za rozmowę.
Ja dziękuję za zaproszenie. Deklaruję, że będę aktywnie spędzał czas i tworzył nowe powieści. Mam pomysłów na przynajmniej dwadzieścia. Zauważyłem, że przez dwadzieścia trzy lata straciłem sporo czasu. Muszę go nadrobić.
A my czekamy już na kolejną pana książkę.
No zobaczymy, jak to będzie, bo nie ukrywam, że w tej chwili prowadzę rozmowy też z tradycyjnym wydawnictwem, żeby te książki jednak trafiały do, na półki księgarskie, a nie tylko w formule self-publishing. Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie. Jeżeli nie, to w formule self-publishing w najbliższym czasie ukaże się Guślarz i zachęcam do lektury. Będzie na pewno dużo ciekawych wątków.
My przyłączamy się oczywiście do tego apelu. Bardzo dziękuję panu za rozmowę.
Ja dziękuję za zaproszenie.
W moim studiu gościł Mariusz Nowak, pisarz.